Te błędy popełnia prawie każdy. I jeśli chcesz zdrowy i piękny ogród, koniecznie ich unikaj. Sadzenie roślin bez sprawdzenia warunków. Kupujesz roślinę, bo jest piękna, a potem usycha. Sprawdź, czy pasuje do stanowiska w Twoim ogrodzie. Cień, słońce, wilgotność gleby to klucz do sukcesu uprawy. Złe podlewanie, za dużo lub za mało. Myślisz, że im więcej wody, tym lepiej. Błąd. Nadmiar powoduje gnicie korzeni, a susza osłabia rośliny. W ogrodnictwie trzeba stale monitorować wilgotność gleby. Brak nawożenia lub zły nawóz. Rośliny szybko wyciągają składniki z gleby, bez nawożenia stają się słabe, a złe nawozy mogą je spalić. Zawsze używaj nawozów odpowiednich do danych roślin. Przycinanie w złym czasie. Cięcie to sztuka. Jeśli przytniemy w złym momencie, możemy pozbawić rośliny kwiatów lub osłabić je przed zimą. Sprawdź, kiedy przycinać konkretne gatunki roślin. Czy któreś z tych błędów zdarzyło Ci się popełnić? Daj znać w komentarzu i zaobserwuj ten profil po więcej ogrodniczych ciekawostek.